Siemano, sorry, że w czapeczce, ale brzydki jestem bez czapki. <laughs> Nie, taki żarcik po prostu. Zawsze jak widzicie, zawsze mnie widzicie w czapkach z daszkiem, po prostu jakoś tak wychodzi, że przyzwyczaiłem się, przyrosło mi do głowy. <laughs> Nie, no taki kolejny żarcik. Dobra, słuchajcie, dzisiaj będzie pierwszy poradniczek w moim wykonaniu. Będzie to zakładanie gum na główki, ewentualnie główki na gumy. Jak zwał, tak zwał, bo zaraz się przyczepią, że coś znowu źle powiedziałem. W każdym bądź razie poradniczek, jak według mnie idealnie założyć gumę na instrument. <laughs> Dobra, kolejny żarcik. Jak idealnie założyć gumę na główkę jigową, albo główkę jigową wbić na gumę. Ale już się powtarzam jak szalony. W każdym bądź razie za chwilę Wam ponabijam. W modele będą to gumy realistyczne od Maćka oraz guma Dragona Bandit. Główki jakieś bodajże JMC Adventure. O, tak. No, główki będą w gramaturach 25, 30, 20. Tak, pod buk, gdyż wybieram się właśnie nad buk. No dobra, lecę. Pierwszy poradnik w moim wykonaniu na gumach realistikach. To już w nowej odsłonie okoń, taki złotawy, płoć natural, płoć soledyn, to już widzieliście, co połapałem na nie. Płoć natural mała, złota, uklejka mała i jazgarz. Jest jeszcze uklejka duża, ale już jej ze sobą nie brałem, bo nie mam haki. Haki będą to główki jigowe, już o gramaturze pod buk 20-25. Ten jest na rozmiar 4,0, ten 5,0. Pokażę Wam, jak dobierać główki do gum i jak je ogólnie nabijać. Zacznijmy może od płoci seledynka. Jest to dosyć mała guma, wystarczy do niej hak 4,0. Chociaż zaraz sprawdzę 5,0. Może 5,0 będzie bardziej pasował, powiem szczerze. 5,0 będzie bardziej efektowny. Oczywiście na dzień dobry, zanim nabijemy na gumę, staramy się ją przymierzyć, w którym miejscu ją przebijać, ile ma wystawać hak nad gumę.
I zaczynamy. A więc przymierzamy. Tak to mniej więcej ma wyglądać. Jeszcze z tej strony na takiej wysokości. Oczywiście pyszczek. Staramy się, żeby hak był centralnie na środku i ja to robię zazwyczaj powoli, bo wolę mieć to fajnie zrobione i dokładnie. No. Hak oczywiście też wychodzi centralnie. Staramy się, żeby centralnie wyszedł w samym grzbiecie. Tak jak właśnie w tym przypadku udało się. I naciągamy elegancko na główkę. Lubię sobie tak właśnie wyprostować. Tak wygląda według mnie już najlepiej, perfekcyjnie nabita guma na hak. Jest bardzo niedużo hak wystający, co umożliwia dla sandacza, bo głównie tu chodzi o sandacza, wzięcie w pysk przynęty i żeby sandacz uderzając pyskiem, sandacz ma wąski pysk, nie zatrzymał się na pysk na haku, tylko po prostu łapnął go całego. Tak wygląda płoć Seledyn Realistic na haku 5.0. Teraz weźmiemy drugi 5.0. O, haki są zabezpieczone w takich fajnych otoczkach. Teraz będziemy zakładać na okoń Natural. A to będzie za mały hak. Zdecydowanie za mały hak. I też nie wziąłem dłuższych haków, także nie będę go nabijał na ten hak. Przypuszczam, że to 6, 7, 0 powinien być hak. Hak powinien wystawać gdzieś w tym miejscu. No niestety te główki są za małe, także okonia nie będę kuł. Płotka. Też ten 5.0 jest ciut przykrótki. Wolałbym, żeby było trochę dalej, także zostaną. Może później pójdę po haki i nabiję je dłuższe haki. Dobra, mamy uklejkę. Uklejka Natural 10 cm, jeden z najnowszych modeli. I tak samo tutaj jest 5.0, też hak 5.0, 4.0 chyba pasował do tych małych seledynów też. No ale dobra, nie będziemy się bawić w taki sposób. Oczywiście przymierzamy sobie.
Jest, wiemy jak zrobić to teraz. Przebijamy centralnie w środek i lepiej powoli, nie ma co się śpieszyć. Przebijać gumę, żeby to zrobić perfekcyjnie. O. Nigdy nie dojdziemy do takiej wprawy, żeby to było, można było szybko zrobić bezboleśnie. Oj, w miarę się udało. Troszeczkę, jak widać, tutaj zboczyłem z linii, dlatego od razu mówię, że warto pilnować, żeby było na samym środku. Tutaj jest dosłownie milimetr z boku. Ale tak wygląda hak wbity. Mógłby być troszeczkę głębiej w sumie, powiem szczerze. Nie wyszło mi to tak perfekcyjnie jak w tym przypadku, bo w tym przypadku jest po prostu idealnie. No, oczywiście według mnie. Dobra. Teraz spróbujemy założyć hak na Bandita. Bandit jest to guma od Dragona, bardzo fajna, dość łowna guma. Miałem fajnego suma, na którymś z filmu było widać. Ten ogon naprawdę mocno zamiata, robi dużo, dużo, dużo szumu w wodzie. Dobra, to są dwudziestki, dwudziestki na trzydziestki, to jest 4, 0, czy 4, 0, 4, 0, 25 gram na haku 5, 0. Jak widać, są zabezpieczenia, są to haki JMC Adventure, bezkołnierzowe, także nie rozpychają gum. Dobra, tak samo jak w przypadku realistików, najpierw do gumy przymierzamy hak. W tym przypadku będzie chyba fajnie wyglądało, bo ten hak się prawie schowa idealnie. Dobra. I powtarzamy zabawę. Tutaj akurat niepotrzebne są haki bezkołnierzowe, gdyż te gumy są na tyle szerokie, że nie będzie ich tak rozpychać. Dobra, mamy nabitą gumę. Też bardzo fajnie to wyszło, chociaż mogło być troszeczkę jeszcze bardziej schowane. Jak widać, w ogóle gumy nie zdeformowało. Jak była prosta, tak jak oryginalnie jest i pracuje. Bardzo ważną rzeczą jest właśnie, żeby guma nie była nabita, żeby tutaj się nie zrobił łuk jakiś, takie poszczępione, czy żeby guma była tak wychodziła, gdyż ona od razu zmienia swoje właściwości, swoją pracę. Także guma musi być nabita na hak do samej główki, tak żeby tu była idealna, prosta linia, nie było żadnego, że za daleko zbite, że tu się robi taki karp, czy po prostu żeby było niedociągnięcie, że o tak będzie wystawać.
Wtedy jest mniejsza ściągalność gum. Na przykład jak ktoś ci uderzy w ogonek, to przez jakiś czas ta guma nie będzie schodzić z haka, aczkolwiek po jakimś czasie tak czy siak już będzie schodzić. Dobra, teraz jazgarz. Jazgarz jest to już na spokojnie, na główeczce 4,0, żeby nie zdeformować jazgarzyka. Tak mniej więcej to będzie wyglądało. Fajne ma fioletowe oczka, co? Rękodzieło. Także jest do kupienia oczywiście na OLX. Macie link podany w opisie. No i w dobrych sklepach wędkarskich typu Lublin, Rybka, na sklepie internetowym u Rafisza też są dostępne. Udał się jazgarzyk, bardzo szybciutko, tak to ładnie wygląda. Tak jak powiedziałem, jest niezdeformowane, centralnie w grzbiet hak wbity, wyszedł i tak to wygląda. Także mamy dwie uzbrojone. Jeszcze uzbroimy płotkę Natural. Tu już będziemy potrzebować hak 5.0. Chociaż tutaj poszedłby i 4.0, ale no, łapałem wcześniej na 4.0, ale jakoś tak jak mówię, tak jak mówiłem przy Seledynie 5.0 fajniej to wygląda. Oczywiście za każdym razem, każdą gumę, którą zakładam, zawsze sobie na początku przymierzam i dopasowuję. I nabijamy, nabijamy, nabijamy. Teraz pójdzie to trochę szybciej. O. I znowu bardzo fajne. Już prawie jak automat idzie. Trochę gum się tych nabiło w życiu. Na haki już. Także guma pracuje, ogonek niezakłócony. Dobra, przypomnę to, jakby ktoś się pytał. Jest to plecionka tytanowa JMC, bardzo fajna. Dobra, teraz idę po hak 5 albo 6.0, jakiś dłuższy, żeby pokazać Wam, jak nabiję tego okonia. Za moment wracam. No i jestem już z powrotem, mam już hak 7 albo 8.0, nie pamiętam, no jest dużo, dużo dłuższy od tych. Powiem, że nie do końca jest, pamiętam rozmiarówki. Gdzieś tam próbowałem sam pomalować, też takie coś mi wyszło. No ale mniejsza z malowaniem. A odnośnie malowanych główek to zapraszam do Grzesia Belki, naprawdę bardzo fajnie to robi. Będę miał niedługo takie fajne trupie czaszki, to tam wykonuje jakiś jego kolega te główki, a on tylko je maluje, także naprawdę bardzo fajnie wychodzą i trzeba będzie to zobaczyć. Mamy już oczywiście hak dobrany do konia.
Tak to mniej więcej wygląda. Myślę, że będzie idealny do tego okonia. Dobra, nabijamy okonia. Okonie mają fajne tutaj tylko oczywiście pamiętajcie, że w środeczek i powoli, bez pośpiechu trzeba przeciągać gumę. Jest. O. I mamy nabitą gumę. No i teraz właśnie pokażę Wam, jaki popełniłem błąd. Zobaczcie. Hak poszedł w bok, guma troszeczkę w bok. Zrobię to tak, ona się przekręca. Nie jest idealny. Delikatnie za daleko nabiłem hak. Mimo przymierzenia czasami to się zdarzy. Najlepiej od razu to zrobić, cofnąć dosłownie milimetr i poprawić ustawienie gumy. Teraz jest już prawie że idealnie. Ogonek pracuje, hak nie za daleko wystaje. Jest fajnie, jak ten drapieżnik ciapnie, to akurat z hakiem. Guma, jak widać, nie jest zdeformowana. Pierwsze bicie było delikatnie, dosłownie ile macie? 2 mm za daleko i już jest całkiem inna guma. Także okoń jest już też nabity. Dobra. Tyle z dzisiaj. Tak jak Wam pokazałem. Płotka nabita, tych nie nabijałem już. To prawie to samo. Jazgarz nabity, okoń, ukleja i płoć seledyn. Dużej płotki, a jeszcze bandit. Jeszcze bandit. Tej płotki już nie nabijałem, bo niestety nie mam odpowiedniego haka do niej. I tej też nie nabijałem. No, nie będę wszystkich nabijał, może przyjdzie czas. Także tak wygląda. Oczywiście według mnie idealne ponabijane gumy. Nie za dużo wystający hak w odpowiednim miejscu. Guma nie jest pokrzywiona. Tak jak w tym przypadku. Zresztą we wszystkie przypadki, niektórych, tak jak widzieliście, musiałem poprawiać. I jutro lecę na Bug.
No i tak właśnie nabite główki oczywiście według mnie są najlepsze, gdyż nie tracą swojej pracy, nie zakłócają po prostu tego, jak zostały zaprojektowane, stworzone i mają odpowiednie długości do haków. No dobra, tyle na dzisiaj. Pierwszy poradnik zrobiony, mam nadzieję, że wyszło ok. Oczywiście zapraszam do subskrypcji na fanpage i na OLX, jeżeli by ktoś chciał zakupić właśnie takie gumy. Trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia już nad wodą. Hej!